Ty idziesz pierwszy. Czemu ja? No jesteś jeden, to masz ich pierwszy, tak? To jesteś zerem gościem, więc nie masz prawa się odzywać. Morda obaj! Pójdę ja, bo z wami się dogadać, to już bym się prędzej z Menelem dogadał. Patrzcie, takie straszne to było. I cztery ci wyszło. Co to jest? Co my robimy w ogóle? No funkcja to jest, nie widzisz? Przyporządkowuje ci jakąś wartość. Jaką wartość? Stajesz tutaj jako x, tak? Czyli argument funkcji. Wtedy ona tam robi swoje jakieś szykimiki zgodnie z tym wzorem, który masz tutaj, widzisz? Tam gdzie był x, to teraz jestem ja, minus dwa, nie? Czyli mam je podnieść do kwadratu, uwaga! Ty, to tak jak ja!
No, a zajebiście, stary.
A, kurwa, zajebiście. <laughs> Dobra, patera. <laughs> Dalej zero, widać, że już nic nie będzie z ciebie. No, no, dobra, weź ty sam i zobaczymy wtedy, co wyjdzie. <laughs> Dobra, typie. <laughs> Jeden, widać, kurwa, dwie jedynki, jak te twoje matki takie odstające, nie? Dobra, ja jeszcze. No czemu jeden? Nie no dajcie co innego, ja nie chcę być z tym... No co ty robisz, chłopie? Weź się uspokój. No co innego chcę. To jest funkcja. Dla tego samego argumentu zawsze jest ta sama wartość. Rozumiesz? No dobra, no. Funkcje. Jak już to zrozumiesz, to już wszystko będziesz mieć z głowy, naprawdę. To jest dosyć obszerny temat, bo po prostu jest rozległy w szkole średniej i do matury jest naprawdę bardzo użyteczny. Słuchaj, funkcja z definicji, co cię raczej nie interesuje, bo to jest definicja, no to jest przyporządkowanie dokładnie jednego elementu zbioru, elementu drugiego zbioru, gadanie tam, zobacz sobie na ten graf. Tu masz takie dwa jajca, jedno nazwałem x, drugie nazwałem y. Oba jaja zawierają jakieś tam swoje liczby, prawda? zero, jeden, dwa, trzy, cztery, a tutaj też jakieś kolejne inne. Funkcją, która idzie ze zbioru x w zbiór y, piszemy, że ze zbioru x elementy w zbiór y przyporządkowujemy. No to może być właśnie przyporządkowanie, czyli na przykład zero idzie do minus szóstki, jedynka idzie do minus trójki. Przyporządkowujemy sobie ładnie wszystko. No i załóżmy, różnie ta funkcja może wyglądać. Może ta czwórka na przykład iść do jedynki, nie? Cokolwiek. Co najważniejsze, to co widzieliście przed chwilą w animacji, to to, że z jednego takiego elementu może wychodzić tylko jedna strzałka. Ok? Nie może na przykład wyjść jednocześnie do minus szóstki, do minus trójki. Ale już taka sytuacja może mieć miejsce, że dwie strzałki dojdą do jednego miejsca. Chodzi o to, właśnie tak definicja mówi, że przyporządkowanie dokładnie jednego elementu drugiego zbioru, ok? Elementu z tego pierwszego zbioru. Mamy właśnie przyporządkowanie strzałką. To, co mamy tutaj, lewe jajo, czyli to, z którego bierzemy argumenty, to jest dziedzina. W animacji to są te wszystkie liczby, które wchodziły i tam darły na siebie mordę, nie? To, co mamy, to, co nam wychodzi, to jest zbiór wartości tej funkcji. Ok, dokładnie to jest przeciwdziedzina, żeby ktoś mi się tam zaraz nie przyczepił, ale to tam nieważne, ok? Generalnie zbiór wartości to są wszystkie wartości, jakie mogą mieć miejsce. Czyli w skrócie, dajemy funkcji jakiś argument, funkcja nam oddaje jakąś wartość, ok? Po jakichś tam swoich obliczeniach. Weźmy na przykład taką funkcję jak minus dwa x plus trzy i zróbmy sobie na niej tabelkę. Czyli o co chodzi z tabelką? Bierzemy jakiekolwiek kilka xów, ok?
Niech będzie, nie wiem, tam minus trzy, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa. Wyliczamy dla nich wartości, ok? Czyli wrzucamy argumenty, tak badamy, ok? Daję funkcji to, od-, oddaję je mi to, ok? Daję to, oddaję mi to. Czyli tak badamy, co jak, nie wiem, co możesz wrzucać. Jak załóżmy pralkę chcesz, nie wiem, zobaczyć, co się stanie. Wrzucisz cegłę, to zacznie skakać i się rozpierdalać. Jak wrzucisz ubrania, to wypierze je, nie? Badasz, co się dzieje. To policzyć teraz. No to minus trójka wchodzi do funkcji. F od minus trzech się dzieje. To jest minus dwa razy minus trzy, trzy, no minus dwa razy minus trzy to sześć, plus trzy to jest dziewięć, tak? Czyli dziewięć. Ja już to wszystko policzę, bo nie chcę ci się patrzeć raczej na to. siedem, pięć, trzy, jeden i minus jeden mi wyjdzie. Teraz możemy sobie spojrzeć na coś takiego jak wykres, ok? Taka interpretacja geometryczna tego, co tu się dzieje. Ok? Zbadaliśmy już wszystko, co nam tutaj się przyda i teraz popatrzmy, jak to wygląda graficznie. No to tak, x mamy tutaj na tej poziomej osi, natomiast y, no to mamy tutaj na tej pionowej, nie? Jako właśnie f od x. Tak, zawsze przyjmij, że y to jest f od x. I teraz x równy minus trzy, y równy dziewięć. Da nam jakiś punkt, który możemy sobie zaznaczyć. No to spójrzmy, gdzie jest x równy minus dziewięć? Znaczy minus trzy, sorry. No tutaj, nie? Gdzie jest y równy dziewięć? No to gdzieś za wysoko dałem akurat. To spójrzmy na inny punkt, sorry. Minus jeden i pięć. Ok? X równy minus jeden, y równy pięć mamy tutaj, ok? Czyli tu będzie ten punkt. Dalej, zero i trzy, no to x równy zero mamy tu, y równy trzy mamy tutaj, czyli to takie współrzędne. X równy jeden i y równy jeden, czymy sobie. No i dwa i minus jeden, to już schodzimy tutaj na dół. Widać mniej więcej, jak wygląda układ współrzędnych, nie? Zapoznaj się z tym lepiej jeszcze przed maturą, bo na układzie dużo się dzieje, nie? Du- dużo czasu tam spędzisz. No i fajnie jest to umieć, nie? Minecrafta sobie możesz odpalić i tam kordy liczyć, to, to jest to samo praktycznie, nie? I teraz, widać, że na przykład nic nas tutaj nie ogranicza do tego, żeby na przykład do x wrzucić minus tam, nie wiem, zero przecinek pięć albo jeden przecinek dwa, ok? Też wyjdzie nam jakaś tu wartość. Jaka to będzie wartość? No nie chcę się tego liczyć, nie? Ale to będą generalnie punkty, które się poukładają tutaj. Wszystkie te punkty, nawet między wartościami całkowitymi, między jedynką a dwójką, możemy sobie tutaj zaznaczyć. A w co się połączą wszystkie te punkty? No już widać po tych czterech, które narysowaliśmy, nie? Taka linia. Czyli na przykład dla trzy przecinek trzy, ok, jak sobie weźmiemy jako x, to wartość będzie gdzieś tutaj w tym punkcie. Nie, nie wiem ile tam dokładnie. Mamy linię, więc tą, ok, tę funkcję nazywamy funkcją liniową. Te kształty mogą być naprawdę różne. Parabola, wiesz o tym pewnie, nie? Jest coś takiego jak, nie wiem, sinusoida, whatever. I bazując na tym, jak wygląda wykres funkcji, mają one właśnie jakieś tam swoje konkretne nazwy, ok? Tych nazw i tych typów funkcji, jakieś tam zależności, czy jak na przykład masz prostą, to czy ona idzie w dół, czy w górę. Uczysz się już na konkretnych typach właśnie tych funkcji, na konkretnych tematach, takich jak na przykład funkcja liniowa, nie? Co musi na przykład stać przed x-em, nie? Żeby, żeby funkcja była rosnąca, malejąca. Nagram może jeszcze o tym, może zastanowię się. Spróbuj to, ja się jeszcze wyuczę, nie?